W dzisiejszym filmie powiem Ci, w jaki sposób uwolnić produktywność Twoich zespołów, uwolnić produktywność Twoich ludzi i tych nowych, i tych, którzy przychodzą, żeby jak najszybciej mogli po prostu być jak najbardziej produktywni dla Twojego biznesu. Pokażę Ci, jak można zwiększyć wzrost Twojej firmy za pomocą dość prostych narzędzi. Pokażę Ci, w jaki sposób zmniejszyć tarcie. Tarcie czego? O tym za chwilę w części merytorycznej. No i przede wszystkim pokażę Ci, jak wzmocnić doświadczenie. Pozytywne doświadczenie Twoich klientów, Twoich pracowników, no i prawdopodobnie na koniec dnia również i Twoje. A to wszystko właśnie dzięki A I i za chwilę udowodnię Ci i pokażę w filmie, w jaki sposób można to zrobić. Ja nazywam się Marcin Karwowski i jestem prezesem, jestem współwłaścicielem firmy Era I T, która pomaga klientom automatyzować procesy i wdrażać mądrze A I w organizacjach. Przygotowujemy różne automatyzacje, różne narzędzia wspomagające procesy w firmach i stąd mamy dość dużą wiedzę i duży przegląd rynku, w jaki sposób można te procesy wspomagać. Dzisiaj powiem Ci kilka słów o asystentach A I, którzy mogą działać w Twojej firmie i którzy mogą robić w tej firmie różne rzeczy. Jakie rzeczy mogą robić? Mogą pomagać nowym osobom, które tylko przyszły do pracy, we wdrożeniu się. Mogą odpowiadać na pytania, w jaki sposób robi się oferty, w jaki sposób pracuje Twoja firma. Wszystko mogą wiedzieć o Twojej firmie i dawać instrukcje i odpowiedzi na pytania nowych pracowników, tak aby oni mogli szybciej się wdrażać, a obecni pracownicy aby nie musieli poświęcać na to czasu. Myślę, że to ogromna zaleta właśnie korzystania z tego typu rozwiązań. Jaki może być tego efekt? No, ci nowi pracownicy szybciej wchodzą w meandry Twojej firmy, w meandry Twoich procesów, mają łatwiejszy onboarding, a obecni pracownicy nie muszą poświęcać aż tyle czasu właśnie na tego typu wdrożenie, więc proces jest skrócony, może przebiegać szybciej, może przebiegać lepiej, co ma ogromny wpływ na Twój biznes. Dzięki zastosowaniu mądrych asystentów A I można również w firmie mieć mniej powtarzalnych czynności, czyli takich, które no, powtarza się wielokrotnie, czy to przy sprzedaży, czy przy innych zadaniach. Tych czynności zawsze jest bardzo, bardzo dużo. Już o tym mówiłem, szybsze wdrożenie nowych pracowników, ale i mniej bolesne dla obecnych pracowników. Wiedza w takich systemach, w takich aplikacjach W takich asystentach może być po prostu aktualna. Dzięki temu wszyscy pracownicy, nawet ci już doświadczeni, mogą z takich rozwiązań korzystać. W jakich obszarach można przygotowywać takie rozwiązania? O tym za chwilę. Tych obszarów jest bardzo, bardzo wiele. Myślę, że nie zmieścimy tego w jednym filmie, więc w tym filmie pokażę Ci jeden z obszarów, który można zaopiekować. Moim zdaniem ten najbardziej istotny, ten, który najszybciej da Ci zwrot właśnie z tej inwestycji, a w kolejnych filmach będę pokazywał kolejne obszary, w których można wykorzystać właśnie takie rozwiązania jak asystent A I do wdrożenia nowego pracownika, do zasilenia wiedzą wszystkich pracowników swojej firmy. Ok, ale teraz czas na krótką reklamę. Jesteśmy na YouTubie. Jeżeli nie chcesz mnie oglądać właśnie w takich, w takich okolicznościach gdzieś na mieście, to bardzo Cię proszę, daj lajka, bardzo Cię proszę, daj subskrypcję. Będziesz wtedy informowany o tych materiałach, że one się w ogóle pojawiają, a inni przedsiębiorcy będą mogli również korzystać z dobrodziejstw właśnie tego typu wdrożeń. Także serdecznie Ci dziękuję za te wszystkie lajki. Dlaczego warto je dawać? No bo dlaczego nie? Ciebie to nic nie kosztuje, a dla mnie to jest wielka, wielka radość właśnie, że te lajki, komentarze się pojawiają. Także dziękuję za tą krótką przerwę reklamową. No i lecimy dalej do naszego tematu. W jakich branżach i w jakich obszarach mogą działać asystenci A I? W dosłownie wszystkich, ale ja dzisiaj bardziej szczegółowo pokażę Ci jeden z takich obszarów, no jeden z bardziej istotnych obszarów w każdej firmie, czyli obszar sprzedaży. Do czego może być wykorzystany taki asystent A I właśnie w obszarze sprzedaży? Co on może robić? On może wyjaśniać ofertę. Słuchajcie, to jest mega istotna rzecz. Co ja mam tutaj na myśli? Wyjaśniać Twoją ofertę dla Twojego klienta. Pisać bardziej zrozumiałym językiem, pisać w taki sposób, żeby klient ostateczny nie musiał uczyć się, nie musiał rozumieć pojęć branżowych, tych, które Ty znasz doskonale, a Twoi klienci być może w ogóle ich nie znają. Jest tych pojęć w każdej branży ogromna, ogromna ilość i my, specjaliści w danych obszarach, często używamy wielu słów, których nasi klienci po prostu nie rozumieją. I często, słuchajcie, jest taka sytuacja, że klient nie rozumie danego pojęcia, nie ma też do końca takiej śmiałości, można powiedzieć, żeby dopytać o wyjaśnienie tego pojęcia, no i pojawiają się nam właśnie nieporozumienia. My przygotowujemy, w cudzysłowie mówiąc, zbyt profesjonalną ofertę, klient myśli, nie chce się ośmieszyć, więc nie dopytuje do końca o szczegóły tej oferty. No a na końcu rodzi się nieporozumienie, co wiadomo ma bardzo, bardzo złe konsekwencje w wielu przypadkach. Więc asystent A I może przygotowywać właśnie wyjaśnienia do ofert i pisać te oferty bardziej zrozumiałym językiem. Ja sam korzystam właśnie z takich rozwiązań, no bo mam dość dużą wiedzę. Jestem długo zanurzony właśnie w tych procesach dotyczących I T, więc mój asystent przekłada I T na polski i robi to doskonale. Dalej może wspomagać Cię po prostu w tym całym procesie ofertowania. Może dobierać produkty na przykład, ym, z jakichś katalogów czy z bazy dostępnych produktów, produktów, które są na stanie magazynowym. Może wyszukiwać zastępniki tych produktów, czyli jeżeli klient prosi Cię o produkt, a tego produktu nie ma, no to A I będzie umiał powiedzieć, jakie są zastępniki, zaoferować coś innego. Oczywiście nie będzie tego robił automatycznie, nie będzie tego robił w stu procentach i wysyłał tych ofert do klientów, a na pewno nie na początku. Na początku on będzie Twoim asystentem, czy też Twojego handlowca, czy też Twojego pracownika, ale on będzie asystentem człowieka, który po zweryfikowaniu tych informacji będzie mógł dalej przysyłać te oferty lub też nie i korygować wiedzę po prostu takiego asystenta. Dobór produktów, już o tym powiedziałem, ale tu powiedziałem o prostych przykładach, są przykłady bardziej skomplikowane. Być może ty robisz oferty, w których trzeba coś wyliczać, w których trzeba w zależności od różnych parametrów dobierać albo takie, albo inne produkty. A I może to robić doskonale. Przygotowujemy instrukcje, dajemy wkład wiedzowy i A I na pewno sobie z tymi wszystkimi elementami będzie mógł poradzić doskonale. Być może, a na pewno. Zwłaszcza u nas zdarzają się takie sytuacje, gdzie klienci zgłaszają się do nas, chcą, abyśmy coś zautomatyzowali, no ale mamy za mało wiedzy, musimy o coś dopytać. Więc taki asystent, zwłaszcza dla nowych handlowców, może powiedzieć: hej Marcin, dopytaj o to, dopytaj o tamto, brakuje w tym zapytaniu jeszcze jakichś rzeczy, które należy doszczegółowić, aby móc w ogóle przygotować ofertę. Taki asystent na pierwszym etapie wdrożenia sprawdza się doskonale, bo twój handlowiec, nowy handlowiec też nie chce zawracać głowy co chwilę tym doświadczonym handlowcom, którzy po prostu teraz sprzedają, więc mogą zapytać najpierw asystenta, później zebrać swoje wątpliwości i wyjaśnić je również z człowiekiem. Doskonałe moim zdaniem rozwiązanie. No i jakie mogą być efekty pracy takich asystentów? Efekt Przede wszystkim najważniejsze skrócenie czasu, czasu wszystkiego, przygotowania oferty, wdrożenia nowego handlowca, mniejsza ilość czasu poświęcona przez bieżących, obecnych handlowców na wdrożenie nowych kolegów. Doskonałe rozwiązanie, absolutnie mega ilości czasu zaoszczędzone. Wdrażanie nowego pracownika, no właśnie, spójność waszych odpowiedzi. Słuchajcie, każda oferta przygotowana przez różnych handlowców będzie spójna z tą przygotowaną przez kolegę, będzie opierała się na tych fundamentalnych, na tych samych fundamentalnych zasadach, co jest absolutnie kapitalnie bardzo ważne, żeby Twoja firma na zewnątrz prezentowała się właśnie w spójny i profesjonalny sposób. Oszczędność czasu obecnych pracowników, o tym już powiedziałem, przy wdrożeniu jest to doskonała rzecz. Tutaj wkradł mi się błąd, bo tutaj jeszcze to jest jeszcze jeden element, jeśli chodzi o efekty. Szybsze odpowiedzi, właśnie szybsze odpowiedzi. Dostajesz zapytanie, możesz je szybko z wspomaganiem A I przetworzyć, przygotować ofertę i szybciej odpowiedzieć po prostu Twojemu klientowi właśnie na, na to zapytanie. No ale wracamy. Skąd, skąd wiedza w takich aplikacjach? No wiedza w takich aplikacjach, słuchajcie, może się brać czy to z procedur wewnętrznych, jeżeli je, jeżeli je w firmie macie, czy jakichkolwiek dokumentów wewnętrznych. Nie musi to być taka procedura spisana idealnie, ale jakiś, jakaś instrukcja pracy waszej firmy może być doskonałym wkładem do wiedzy dla takiego asystenta A I. Mogą być katalogi ofertowe, katalogi waszych dostawców, może być wasz system, na przykład system E R P, w którym, w którym są informacje o produktach, w którym są informacje o cenach i stanach magazynowych. Tych źródeł wiedzy może być bardzo wiele, może być ich nieskończenie wiele. Źródłem wiedzy może być na przykład również, i to jest bardzo fajna rzecz, wcześniejsza odpowiedź, czyli ktoś zadaje pytanie, nie ma asystent A I-owy wiedzy, aby na to pytanie odpowiedzieć, więc mówi, że nie wie, ale od razu mówi, przekierowuje to pytanie do innej osoby, przekierowuje to pytanie do specjalisty. Specjalista odpowiada na to pytanie, a asystent przesyła wtedy odpowiedź do młodego handlowca, który to pytanie zadał. No i możemy w ten sposób budować wiedzę naszego asystenta, czyli najpierw działać na takiej zasadzie, powiedzmy sobie ręcznej, ale sukcesywnie wraz z ilością różnych odpowiedzi możemy dalej zasilać tą wiedzą, zasilać, zasilać i po tygodniu, dwóch, trzech, czterech mieć gotowego asystenta, który ma po prostu całą wiedzę a propos przygotowanych przez Twoją firmę ofert. Świetne rozwiązanie, bardzo fajnie sprawdza się w normalnej pracy, także polecam Ci je bardzo serdecznie.
W komentarzu do tego filmu jest link, w którym umieściłem prezentację do pobrania, prezentację różnych rozwiązań, różnych asystentów, których można sobie w firmie zbudować, takich pomysłów na asystentów, których można sobie w firmie y, zbudować, więc zachęcam Cię do kliknięcia w ten komentarz, a jak już tam będziesz, możesz dodać i komentarz od siebie, no i wejść na stronę, pobrać sobie materiał, prezentację, którą na tą okoliczność przygotowałem. Także zapraszam wszystkich do kontaktowania się z nami, jeżeli chcecie zbudować w swojej firmie takiego asystenta. Rok dwa tysiące dwudziesty szósty myślę, że jest doskonałym czasem na przygotowanie takich asystentów. Rozwiązania A I są już na tyle dojrzałe, na tyle działające, że śmiało możemy takich asystentów budować i z ich dobrodziejstw właśnie korzystać. Także zapraszam do kontaktu. Widzisz teraz link do formularza kontaktowego na ekranie. Wypełnisz go, a my za chwilę dosłownie się z Tobą skontaktujemy. No i umówimy spotkanie. Dziękuję bardzo serdecznie za dzisiejszy film. To mega przyjemność móc te filmy nagrywać, więc jeszcze raz zapraszam Cię do komentowania, lajkowania. No i cóż, do zobaczenia w kolejnym filmie. Automatyk Inżynier Marcin Karwowski z Era I T.